Coś jeszcze znajduję w tym pomieszczeniu?
No, rzucę na zręczność z utrudnieniem 2. Mhm. Tak, znajdujesz pod luźnym kamieniem, który jest pod łóżkiem, pod barłogiem właściwie w tym pomieszczeniu, żelazną kasetę zawierającą 350 sztuk srebra. Trochę czasu ci zajęło przeliczenie. Swoją drogą reszta widzicie, jak on liczy monety.
<laughs>
6 złotych pierścieni, 20 wisiorków, 4 srebrne bransolety, 4 rubiny i 10 szafirów różnej wielkości.
Wow. Szafiry, rubiny zabieram. Połowę złota ja zabieram. Połowę zostawiam. Dwie bransoletki sobie zakładam na obie ręce.
Ale to nie było żadnego złota. Jakiego złota?
Srebra, sorry. Monet.
Okej.
Dwie bransoletki sobie zakładam. I 4 pierścienie zakładam na palce. Oczywiście 2 na jedną dłoń, 2 na drugą dłoń.
Powiedz mi, że na przykład...
Czyli znowu zakładamy przedmioty, których nie znamy.
Powiedz,
<laughs>
No.
że któryś go zabije, co?
Zaraz zacznę na to rzucać. Więc mówiłeś, ile bierzesz tych rubinów i tych? Wszystkie, tak?
Rubinów ile się da. Albo nie, rubinów nie biorę, bo mogę nie przeżyć. Zakładam tylko pierścienie i te bransoletki.
To ja biorę rubiny i wrzucam do wora.
Okej.
Ej, czekajcie.
Okej.
Mogę to zobaczyć?
Ty się przebierałaś.
<laughs>
Ja podbierałem rubiny, a on liczył srebro.
A więc generalnie nie wejdą ci do wora już rubiny. Nic ci nie wejdzie już do wora.
<laughs>
Może jednego zmieścisz rubina, ale...
Dobra, wypieprzam toporek. I wrzucam rubiny.
Wyrzuć Fundiego.
Okej.
Właśnie, zapakuję do Fundiego. Fuck. Czy to było ile otrzymuje obrażeń?
Razy 10. Nie, nie, żartuję.
Co?
Nic ci się nie dzieje. No to spakowałeś rubiny, no i tyle. A ty w końcu, Mirosławie, co bierzesz?
Biorę 2 bransoletki i 4 pierścienie. Wszystko zakładam.
No okej.
Coś się stało?
Nic. Przynajmniej nie wiesz, żeby coś się stało.
Jeszcze zabieram to srebro, którego nie zabrał.
Połowę srebra pamiętasz, że zebrałem.
No tak.
No to ja...
Okej, to ty masz 175.
Czyli tam zostały dwa pierścienie, tak? Czy żaden?
Tak.
To ja je oglądam.
Tak. To oglądaj.
Czyli, znaczy no w sensie takim chcę sprawdzić, czy mają jakieś właściwości.
Czyli mam rzucać na
Teraz sprawdzę.
inteligencję?
Nie, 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 czekaj.
A to tak jest w ręczniku.
Test inteligencji z modyfikatorem -2 na wykrycie aury.
No. Zdaję.
Nie wykrywasz w tym pomieszczeniu żadnej aury.
Okej.
Ale przy czym pragnę zauważyć, że do wykrywania przedmiotów magicznych służy inny czar.
A no tak.
Którego nie masz.
Ja mam.
Widzicie, że wasza towarzyszka tak dziwnie wącha powietrze, po czym wzrusza ramionami.
Także wącham powietrze.
No, normalne powietrze śmierdzi koboldem.
W odróżnieniu do moich towarzyszy nie wącham powietrza. Po prostu je wdycham.
No i to był chyba słuszny wybór.
<laughs> Dobra, to do drugich drzwi.
Dobrze, no widzisz tak samo, nie? Też kłódka, też blokuje wejście.
Rozwalam.
No to rzuć na siłę.
+2?
Mhm.
Oj nie.
Odbijasz się od drzwi. No myślę, że fungi na ramieniu to może ci utrudniać wyważanie drzwi.
To ja próbuję.
No okej, podbiegasz do drzwi, skopa sprzedajesz. Drzwi się otwierają. Widzisz, że ta kłódka była otwarta tak naprawdę, ona tylko była tak zarzucona.
O.
Otwarłem.
Dostrzegasz tutaj siedzenia, które są obalone i leżą na podłodze. Coś, co wygląda na pochwy od mieczy, trzy pochwy od mieczy, puste. Dużo wina rozlanego. Jakieś resztki żywności.
No więc przeszukuję.
Dobrze, no to rzucę na zręczność. Nie, nic nie znajdujesz.
Nie zdaję.
Znaczy normalnie to, co wszystko powiedziałem, nic ciekawego tutaj nie ma.
Ja?
Wyrzucam toporek, który mam przy pasie i na jego miejsce jedno pochwę na miecz, żebym nie nosił tego miecza cały czas w dłoni.
Okej.
I ja przeszukuję.
Więc no, naprawdę przechodzicie już sami siebie w kreatywności, gdzie może być cokolwiek ukryte. Zaglądacie do beczki z winem, nawet kurczę, macacie dno beczki z winem. Nie, nie znajdujecie tu nic.
Dobra, cygany, idziemy.
Ale sądząc po śladach, to mogła być jakaś ostra biba.
Poczekaj, 3 pokrowce były?
Tak.
To te gnoje stąd przybiegły.
Tak.
Tak, dobra, trzeba iść dalej.
Też sobie jeden wezmę w sumie.
Okej. Co jeden weźmiesz?
No, pokrowiec.
Pochwę na miecz.
Pochwę. <laughs> Jakkolwiek.
Ale po co ci, skoro nie masz miecza?
Ale coś innego będę mogła w nią włożyć.
Monety.
No raczej nie.
Czemu? Coś płaskiego.
No to jest takie wąskie, skórzane coś.
No wiem.
Okej.
To już lepiej było wziąć kołczan z poprzedniego pomieszczenia.
To się wracam po kołczan.
A mówiłem.
I rozumiem, wywalasz wszystkie bełty.
Tak.
Naładuj tam kryształów. <laughs> Czy tam szafirów.
Dobrze. No i coś jeszcze?
No i wracam do reszty.
Widzisz, że ta wasza towarzyszka jakaś taka rozlatana. Co chwilę odchodzi, przychodzi, odchodzi, przychodzi.
Póki daje mi jeść, może robić co chce.
Ty.
Dobra, idziemy dalej.
Okej, korytarz się ciągnie przez jakiś czas, skręca lekko na zachód, ale wciąż jakby w kierunku północnego zachodu się kieruje. Po pewnym czasie czujecie chłód. Chłód i zraszającą się na ścianach wilgoć.
A, idziemy dalej. Nieistotne.
Pocieram dłonie i idę dalej.
Jaskinia robi się coraz większa i większa. Czujecie taki mokry zapach, takiej wilgoci. Dostrzegacie podziemne jezioro oświetlone latarniami umieszczonymi na pomoście. Przy pomoście przytwierdzonych jest 6 czółen z wiosłami, przy których pracują 3 koboldy. Próbują, nie wiem, łowić ryby na wędki czy coś. W każdym razie, kiedy was widzą, chwytają za harpuny, które leżały obok i próbują was rzucać.
Na nich! Rzucam się z buta na nich.
Ale oni mają 8 harpunów i nimi rzucają. Więc tak. Mirosławie, jako że pierwszy się rzuciłeś, zdaj 2 testy na zręczność. No nie, niestety jeden harpun cię trafia w ramię. Jako że on ma te ząbki, no to rana jest dość bolesna. Dostajesz 1 punkt obrażeń.
Biegnę dalej.
No to kolejne 2 testy na zręczność.
Ja za nim. Ja za nim.
Tym razem uniknąłeś, spodziewałeś się, że rzucają. Natomiast Maksymilianie, testy na zręczność dla ciebie.
A czy mam jakiś bonus, że mam Fundiego na barku?
Nie, masz za to minus. Masz karne 2.
Ale on może zatrzymać harpun. On może zatrzymać harpun.
No ale harpun jak będzie wyrzucony, to się przebije przez Fungiego.
A podobno był grubawym gościem.
To ile? Plus 4 mam?
Nie, masz plus 2 utrudnienia.
Dwa rzuty?
Tak. Więc pach, pach, harpuny przeleciały.
To ja poczekam, aż mi się harpuny skończą.
No i chyba słusznie myślisz. Więc teraz po jeszcze jednym teście od Maksymiliana i od Mirosława.
Oj.
Znowu dostałeś, Mirosławie.
No.
Nie umiem rzucać.
Tym razem za 4.
Oj.
Gdyby nie ja, byś już nie żył.
Zostały ci 4 punkty kondycji.
Biegnę dalej.
One widząc, że harpuny się skończyły, patrzą po sobie, patrzą na was, jesteście cali umorsani we krwi. Po czym rzucają się w wodę.
No ja nie, bo ja mam nową sukienkę.
Ale one! No to niech sobie płyną.
No, dezercja. Uciekły.
No to ja dopiero idę za nimi.
Ja podchodzę do swojej współtowarzyszki. Uleczysz mnie.
Co mam zrobić?
Znaczy, masz coś jeść.
No.
O.
Nie. A widzisz, żebym coś miała?
Patrz.
Bolek, ja ci pragnę przypomnieć, że ty nie wiesz, że Futu gra wiedźmą.
Dlatego się poprawiłem i czy ma coś jeść.
Spytaj się tamtego.
Nie. Dobra, ja
Ja nic nie mam.
Ja się pakuję do łodzi.
wsiadam do łodzi.
Razem z Fundim.
Też czekaj na nas.
Też wsiadam do łodzi. Wsiadam do drugiej łodzi, o. Jestem w stanie sam płynąć tą łodzią?
No ma wiosła.
No to dobrze.
Ja idę do nieznajomego.
Miroslav i nieznajomy.
Okej, no dobra.
A ja będę płynął z Fundim, nie wiem, czy się zmieścisz.
No właśnie, po ułożeniu fungi w tej niewielkiej łódce, no nie zostało dla ciebie miejsca.
No dobra, to idę do Mirosława.
No okej.
Puszczam cię z przodu łodzi.
To idę na... No to siadam tam gdzieś.
Zawsze trochę tarczy.
Gorzej... Bo nie, nic nie mówię.
Dobrze, i teraz jesteście jakby macie przed sobą wielką jaskinię. Nie wiecie, jak głęboka jest, nie wiecie, jak szeroka. Światła tutaj nie ma żadnego, gdzieś wysoko jest sklepienie. Płyniecie po jeziorze, ale pytanie, jak płyniecie?
To my drudzy płyniemy.
Płyniemy za nim.
Więc jak będziesz rysował mapę, to od dolnego prawego narożnika.
Okej.
I tak 1/4 może zająć jezioro. No ale jak płyniecie? Od dolnego, powiedziałem, dolnego prawego.
Naprzód.
Naprzód, czyli na przełaj, tak?
Tak.
Nie, lepiej nie. Płyniemy przy brzegu.
Mhm, przy brzegu.
Którym?
Lewym.
Prawym.
Ja się nie słucham, płynę przez środek.
Okej.
Nie!
Tak.
Nie, chociaż stąd wyrzucę.
Jak z brzegów będą strzelać, to się nie obroni.
Nie będą. Ja ci mówię.
Ja płynę środkiem.
Nie pójdź środkiem, weź, bo cię wyrzucę stąd.
Płynę środkiem, to wyskakuj. To wyskakuj.
Ty wyskakuj.
Woda jest głęboko.
Ja to lubię Fundiego, nie awanturuję się.
<laughs> Jakiś taki cichy jest ostatnio, nie? Woda jest głęboka i mętna, wszystkie skały dookoła są pionowe.
Więc właśnie.
Nie ma możliwości, żeby przybić czółnem do brzegu, ani też sposobu, by wspiąć się na którąś ze ścian.
Moim brzegiem, znaczy brzegiem, którego nie ma.
Płynę środkiem.
Jak zginiemy, to będzie twoja wina.
Kiedy odpływacie kawałek od brzegu, dostrzegacie jakby dwa wejścia.
Dobrze, to wtedy mnie zabijesz.
Drugie, którego nie dostrzegaliście z brzegu, znajduje się dość blisko pomostu, na którym siedliście do łodzi. To w końcu zdecydowaliście się, jak płyniecie?
Ja płynę środkiem.
Ja przy brzegu.
Okej, to sobie rzuć na inteligencję -4, bo... A nie, w sumie. No -2 mogłeś mieć jakieś doświadczenie z pływaniem łodziami. -2. Czy będziesz w stanie nawigować tak, żeby w ciemności utrzymać prawidłowy kierunek? Bez światła zresztą.
Ja sobie z moją lampą płynę przy tym.
Ale 2 jest utrudnieniem, a nie ułatwieniem.
Powiedziałeś -2.
Dobra, ale i tak... No nie, sorry, nie zdałeś. A nie, zdałeś. Ale ty masz inteligencję jak paker.
No.
No. Dobra. Dopływasz do drugiego brzegu. Chwilę później dołączają do ciebie wódce.
Fungi i nieznajome.
Fungi, nieznajomy i Melilotta. No Melilotta płynęła z tobą. No to Fungi i nieznajomy dołączają do ciebie.
I co? Żyjemy.
Dostrzegasz, że jest brzeg, ale jest jakby rozwieszona sieć, jakby zabraniająca przepłynięcia dalej. I przy tym brzegu jest jeszcze jakby przesmyk wody, czyli można dalej płynąć łódkami. Tutaj jaskinia się zwęża i to jest po prostu taki wąski jakby kanał.
Ta sieć to jest bardzo trudne utrudnienie, żebyśmy tam przypłynęli.
Ona zagradza wam drogę. Ona jest po prostu, są paliki wbite w dno jeziora i jest sieć rozwieszona i można po prostu dalej przepłynąć.
Ile ona nad powierzchnię wody wystaje?
Nie wystaje.
Nie wystaje ci, mówisz.
Nie.
A więc jesteśmy w stanie przepłynąć przez nią, bo dno się będzie przesuwało.
Jak? A nie, przepraszam. Zrozumiałem, że ile jest zanurzona. No wystaje jakieś 1,5 metra.
Nie, nad powierzchnię wody. Ile?
Wystaje nad powierzchnię wody jakieś 1,5 metra.
A to nie, odpuszczam sobie, płynę dalej.
No to opływasz jezioro dookoła i dopływasz z powrotem do przystani.
No, kieruję się do tego otworu, co tam było.
No dobrze, dostrzegasz otwór i jesteś w stanie przybić do niego i wejść do środka.
No to wchodzę.
To jest na południowej ścianie jaskini.
Wchodzę.
Są w środku stopnie, schody, ale bez źródła światła nie jesteś w stanie wiele dostrzec.
Macam kolejny stopień i wchodzę. Macam kolejny stopień i wchodzę, tak po ciemku.
Okej, zjadł cię smok.
Na serio?
Nie. Idziesz po schodach i po jakimś czasie na zwałowisko natrafiasz. Po prostu ściana zwalonego gruzu, nie jesteś w stanie dalej przejść. Po kilku stopniach.
Wracam, ale też powolutku.
No okej, wracasz z powrotem do łodzi. Melilotto, on ci tu funduje po prostu podróż dookoła świata.
Jej!
Innymi słowy, pływacie bez sensu w kółko jak banda downów.
Co on pływa? Ja mam założoną nogę na nogę, a masz...
A ty ze mną.
Dopłyniemy gdzieś w sensowne miejsce.
No to teraz prowadź.
Jak mam prowadzić?
No ja już nie mam pomysłu, gdzie chcesz, żebym cię zawiózł. No, gdzie chcesz, żebyśmy popłynęli.
Chcę się wydostać na powierzchnię.
Ta sieć była w północno-zachodnim narożniku jeziora.
Po co wracałem?
A za siecią jest no kawałek takiej plaży, ale obok plaży płynie też jakby taki kanał wody.
Jak dopłynę do tej sieci, to ją ciachnę swoim mieczem.
Tak? No okej, ciachasz sieć. Po chwili jest pociachana tak, że można przepłynąć.
To przepływam.
Po początkowym zwężeniu widzisz, że to się rozszerza. Jaskinia jest szeroka i wysoka. Może płynąć tutaj kilka czółen burta w burtę. Od razu widać i czuć, że jest to przesmyk na drugie, trochę mniejsze jezioro. Czujesz to po prostu w powietrzu. I jakby echo też. Płyniecie dalej i dopływacie do rozwidlenia. Węższy kanał płynie na północ, a drugi dalej na zachód.
To co, na północ?
Na północ.
Ja bym na północ. Dobra, niech będzie.
Strop nagle się obniża i jest bardzo kręta ta jaskinia. Woda zdaje się być płytka, jest bardzo brudna i mętna. Kilkakrotnie udało się zahaczyć wam o dno wiosłami.
Zawracam łódź.
Płynę z powrotem.
Dlaczego?
Bo nie chcę tutaj usiąść. Na mieliźnie.
Okej.
Nie zawracaj.
To jest czółno. Ja bym je przeniósł.
To wyjdź i nieś.
Sam wyjdź.
Nagle woda zaczęła się wzburzać i z wody wyłania się świecąca, ogromna ośmiornica.
Wiedziałem, że tu coś będzie.
Dobra, wracamy.
Trochę za późno, albowiem ona was atakuje.
Czy jak ona się wynurzyła, dno się nie zrobiło bardziej głębsze? Głębsze? Już nie mogę wysiąść. <laughs>
No już niestety nie.
Dobra, to wiosłuję ile <laughs> Bozia dała i płyniemy. Szybciutko.
Ośmiornica wystrzeliwuje w twoją stronę mackę, chwyta cię i praktycznie od razu lądujesz pod wodą.
To nie wynurzam się, tylko pod wodą płynę, płynę trochę i dopiero się wynurzam.
Mogę próbować go uwolnić?
Nie możesz płynąć, bo jesteś trzymany pod wodą. Możesz
A,
Mogę próbować go uwolnić?
próbować.
trzyma mnie.
Tak.
Nie wiem, prawdopodobnie będę próbował zrobić to mieczem.
Tak.
Na co rzut?
Na walkę. Niestety nie. Ośmiornica natomiast ciebie też chlasnęła.
<laughs> Okej, to ja rzucam czar niewidzialności.
Za 5 punktów. Zostaje ci 5 punktów kondycji. Zobaczmy, czy ci się uda. Rzuć K10 na 1 do 3 nie zdajesz. Niestety. Wciąż jesteś widoczna. Ośmiornica zdaje się to wykorzystywać.
A, ja.
I też w twoją stronę strzela macką. Rzuć na walkę.
Plus 8, czyli 16.
No niestety też obrywasz.
Też mam rzucać?
Za 5 zostały ci 2 punkty. Mirosławie, możesz rzucać, ale niestety nie będziesz miał walki 9, tylko 5, ponieważ jesteś pod wodą i jesteś skrępowany. Udaje ci się. Rzuć na obrażenia. Czym walczysz?
Mieczem.
No to 1d6. Okej. Zadajesz 5 punktów obrażeń. Ale ośmiornica wciąż naciera.
Atakuję.
Rzuć na walkę. Futu? Melilotto?
Znowu próbuję stać się niewidzialna.
To rzuć 1d20, 1d10. Udaje ci się, stajesz się niewidzialna. I ośmiornica nie wie, jak cię atakować. Natomiast Maksymilianie, to jest twoja chwila prawdy. Nie żyjesz.
Wysiliłbyś się bardziej.
Ośmiornica czepnęła cię macką. Wypadasz z czółna, jednocześnie zwłoki Fungiego przez drugą burtę się też przerzucają. Woda jest wzburzona. Przywaliła cię swoim ciężarem i giniesz, nie mogąc oddychać na dnie jeziora.
Przynajmniej nie dostaną mojego złota.
Mirosławie?
Atakuję!
No to atakuj. Niestety nie udaje ci się, szarpiesz się z ośmiornicą, ale niestety.
Szkoda.
To ona wciąż cię teraz ściska tą macką.
No.
Rzuć na walkę. Niestety wciąż utrzymuje cię pod wodą. Próbujesz szaleńczo łapać powietrze, próbujesz ciachać ją mieczem, nic nie daje. Kolejna runda walki. Niestety nic. Nie udaje się. Wciąż trzyma cię pod wodą. Kolejna runda. Test na siłę plus 2.
Czyli jaki rzut?
No, siła plus 2, utrudnione o 2. 2d6 plus 2. Tak, udaje ci się. Wydostajesz się spod wody. Uwalniasz się z macki.
Łapię powietrze i cios.
No to walka. Po jakby wyłonieniu się na wodę dostrzegasz, jak Maxymilian i Fungi, właściwie nieznajomy, którego imienia nie poznałeś, i Fungi toną w wodzie. Właściwie to zwłoki Fungiego toną, ale mniejsza z tym. Rzuciłeś na walkę?
Tak?
Nie widzę.
9 wypadło.
Ale już nie jesteś skrępowany pod wodą, masz teraz normalną walkę.
Nie miałem 11, tak?
9 miałeś walki.
Dobra.
Zadajesz cios. Udaje ci się ją trafić. Zresztą macek jest tutaj sporo, więc zawsze jest jakiś kawałek ciała, w którym można dziabnąć. Na obrażenia. No twój cios niewiele robi wrażenia na ośmiornicy. Co robisz?
Kolejny cios.
No to walka. Udaje ci się po raz kolejny. Tym razem trafiasz ją w korpus. Prosto między coś a la pachę. Pachę macek. Rzuć na obrażenia. No piękna jedyneczka. Co robisz?
Kolejny. Kolejny atak.
Rzuć na siłę.
To jest plus 9?
Plus 2. Siła plus 2, czyli 2d6 plus 2.
Mhm.
Ośmiornica machnęła macką, ale na szczęście nie udało się jej wytrącić ci broni z ręki. Walka?
Walka.
Trafiasz. Po raz kolejny w jedną z miotających się tutaj macek. Dobrze. Co dalej?
Kolejny.
Tym razem to ośmiornica trafia ciebie. Za 2.
Ojej. No to dobra. Trafiła tylko, nie złapała mnie.
Nie, nie złapała cię.
To atakuje.
Udaje ci się. Trafiasz ją w korpus. Za 1.
Kolejny atak.
Dobrze. Kolejny raz trafiasz. Rzuć na obrażenia. Udało ci się wycinąć jej jedno z 8 oczy.
Kolejny atak.
Kolejny raz trafiłeś w oko. Zostało jej tylko 6.
Kolejny atak.
Obrażenia. Obrażenia. I dźgając ją w to oko, twój miecz wychodzi, ale nie lekko. Wyciągasz jakby coś. I długi nerw, a nerw ciągnie kolejny nerw i kolejny nerw i wyciągasz mózg. I ośmiornica tonie.
Jest!
Odwracasz się i dostrzegasz, że czółna są puste. Zostałeś sam na tym pobojowisku.
Dopływam do jednej z łodzi. Do tej, co sam siedziałem tam.
Tej, którą pływałeś. Okej.
No, próbuję się dostać na nią, na ten pokład.
Bez problemu. Ona nie zachowuje się, jakby była pusta. Jest stabilna. Podejrzewam, że dlatego, że utknęła po prostu gdzieś na dnie i...
Okej, to ja wychodzę z tej łodzi. Czy jest, znaczy, czy jak jest głęboko pode mną?
Jakieś 1,5 metra może.
No to nie wychodzę.
Biorę wiosła i płynę. Dalej.
Ale Binx, ja cię nie zwolniłem z rysowania mapy. To, że nie żyjesz, cię nie usprawiedliwia.
No wiesz, wszystkie moje mapy się pomoczyły.
A, w sumie prawda. Ale rysuj, rysuj. Więc cofasz się z powrotem do tego rozwidlenia.
No.
Jest tutaj przesmyk na drugie jezioro.